Drogi Raczku, droga Raczko, a dla Ciebie na końcówkę tego tygodnia od czwartku do niedzieli wypadły mi podczas tasowania dwie karty, które niestety odwróciły się twarzyczką w dół. No i już tłumaczę. Karta po lewej, odwrócona ósemka buław, oznaczałaby, że jeśli na przykład są podejmowane jakieś starania o dziecko, no to prawdopodobnie to jeszcze nie teraz. Ale to jest drugie znaczenie tej karty, a pierwsze takie mm, przywodzące na myśl, przychodzące na myśl od razu. Mamy na tej karcie osiem buław, które w takim standardowym ustawieniu są tak mm, odważnie wystawione w kierunku nieba i kwitną na nich zielone listki. W tej chwili widzimy je skierowane w kierunku ziemi. Więc jeśli, drogi Raczku, droga Raczko, masz jakieś ambitne plany rozpoczynania jakichś nowych rzeczy, no to może jeszcze nie w tym tygodniu, może nie w czwartek i piątek, może wymagają jeszcze podrasowania albo po prostu są do zmiany. No a w weekend, drogie raczki, możecie być w odwróconej energii Króla Buław. Król Buław, no to energia takiej sensualności buławy, to, to dużo, dużo dobrego seksu, przynajmniej jak dla mnie. Ale też oczywiście takiego sensualnego połączenia pomiędzy partnerami i tu tego może braknąć. Może to jest tak, że raczki po prostu są markotne, pogoda za oknem nie rozpieszcza, taka niby zima, nie wiadomo co. Może po prostu macie handrę jakąś, może nie macie po prostu ochoty. Może warto pogadać, a nie się na przykład nabzdyczać i zamykać w sobie albo w, nie odzywać. No gdzieś taka tu energia takiego, takiej humorzastości mi y, się nasuwa, ale oczywiście to tylko moje jakieś intuicyjne i domyśl, domyślne interpretacje. Może będziecie mieli świetny humor. No ja dzisiaj mam jeszcze dobry, pod warunkiem, że nie patrzę przez okno. Wtedy jest najlepiej. Drogie raczki, dużo dobrego humoru na koniec tygodnia i na weekend. Pozdrawiam serdecznie.